Cześć widzowie, z tej strony Alek, witam was w nowym odcinku z Baby Barry Prison Life. Znaczy Prison Run. I dzisiaj, no po prostu to jest takie obby z dzieckiem, a nie z tym dorosłym. Nie da się trudnego. Nie da się innego, więc nie mam takiego jakby wyboru. Dobra. Dobra, hop, hop, hop. Uderzaj dalej. Co jest? Nie. Dobra. I o! No wreszcie. Ej, to będzie to samo, tylko po prostu z dzieckiem. Super. Ale większe odległości są teraz. No nie da się tego. Super Igor przyszedł, dołączył. Jest. Jest, jest, jest. Jest. Dobra. No niech to. Dobra. Dobra, jestem. Udało się. Uuu! O. Nie, nie gadaj. Jaki słodziak. <laughs> Komórka, a bo cel. Cel. Co jest? Uwięził trochę swojego tatę. A! Super. Super. Siema, Igor. Dobra. Ja Siren Kopa wszystkich tych, jak się nazywają? Ha, na. Wszystkich policjantów. Ha, no nie wejdziesz tu. Dobra. Hop, hop. Oh. Dobra. Dobra. I on idzie pode mną. Jezus! Widzieliście to? Boże święty. Nara. Dobra, udało się. Lecimy. Dobra. On tutaj teraz nie przyszedł. Fuj, fuj. Dobra, idziemy. Hop. Wow. Gdzie my jesteśmy?
Jo, dziewczyna. Dziewczyna tego. Dziewczyna tego, nie pamiętam, jak się nazywa. Berry. Dziewczyna Beriego. Beriego, tak można powiedzieć? Chyba tak. O Boże, ja. To normalnie to jest fajniejsze niż bądź ostrożny, ale... O Boże święty, rozumiem dlatego. Wytłumaczycie mi, co się stało? Dobra. Ja nie wiem, czy ja bym mógł już tam biec od razu. No kurczę, no jak? Dobra. A! Niech to! Fuh. Zaczekaj. No. Zaczekaj. Kurczę, no przecież... O Boże święty. Szybko, szybko, szybko. Uff. Dobra. Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git. Błagam, nie mów, że Igor nagrywa odcinek. Nie! Jaki on szybki! Kurczę! Tego się nie da! Tego się... Aha. Nie spadają stąd kule. Więc i... E? Przecież to jest strzał. Dziecko, Bary, jeden rycerz. Coś będzie mnie bronić, czy jak? Dobra. Nara, lecimy na górę. Dobra. Dobra. Kawiarnia, szkole z bezpieczeństwa. Szkolenie z bezpieczeństwa. Tam chyba... Aha, bardzo fajne szkolenie z bezpieczeństwa. Dobra, mamy. Wypiłem i lecimy! Ło! Wypatrujmy jakiegoś sekreta, czy czegoś.
Dobra. Hop. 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 O! O! Mhm. Aha, super ślepy zaułek. Dobra. Dobra. Git. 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 I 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 git, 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 git. Dobra, mam to. F? Zostań strażnikiem. Wow. Dobra. Ej, gdzie jest ten kucharz? Na pewno nie. Pewnie muszę wziąć. A nie, serio nie mogę. A mogę zaprosić znajomego? Mogę. Ju, ju. Dobra, wszystkich zaprosiłem. Okej. A, po prostu już tyle jest by postawione. Dobra. Skakać, skakać najbardziej. Dobra, jest git, udało się. Gdzie jest ten? No, gdzie jest kucharz? Ja chcę do kucharza. Już. Więzienie w przedszkolu normalnie. Więzienie w przedszkolu. Reprezentuje Aleksynelkę. Dobra. Nie wiem, czy... Serio? Uj. O, kliknąłem. Dobra. Dobra. Git. Wszystkie zawory zostały zamknięte. Dobra. Dobra, jest git, jest git. Lecimy. Hop, hop. Dobra. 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 Dobra.
Dobra. Niech to. Jak tam wejść? Jest. Dobra. Lecimy dalej. Co jest? O. Hop. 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 Czemu mam pozę, jakbym się w ogóle nie ruszał? Kurczę! Wy co widzieliście? Dobra. Dobra. Tak. Tak. Tak jest! Mam to. Dobra. Uuu. Dobra, mam. Przeszedłem. Ui. Kawiarnia. Niech to nie, tylko nie to. Je, dziecko Gary, szef kuchni. No, po prostu pika peka. Dobra. Hop, hop, hop. Dziecko chociaż nie umie rzucać jedzeniem. Tak jak ten pierwszy. O nie! Ślepy zaułek. Co ja teraz pocznę? Bardzo ciekawe. Dobra. Hej, co jest, no? Udało się. No, zachowam sobie tą bazukę. No. Lecimy. Dobra. I zjazd! O. Uu, jaki speed! Jaki speed, co? Ła. No teraz to chociaż zjeżdżam. Jabolibi. Au. Dobra. Dobra, git, git. <clears throat> Udało się, jesteśmy na górze. Dobra. Co to są za lasery? Jakie easy. Ej, tutaj jest 0% szans, że zginiesz. Znaczy, no jest jeden. Jo, jak blisko było. Jest! Dobra, mam to. Dobra. Udało się.
Wait, what? Ale... Mam tu przeskoczyć? Aha. Mi się zdawało, że to jest są dalekie od odległości, ale jednak nie. Wy! Mały Mechberry! No. Cześć, mały Mechberry. Boże święty! Co to jest? No jednak mają rację. Jaki syn to... Znaczy, jaki ojciec, taki syn. Dobra. Śmieję się. Żegna. Ła! Co się stało? Easy. Najbardziej easy obby, w jakie grałem. Udało się! Muszę zmienić? Mhm. Do naszej grupy, aby odblokować. Serio? A to? No, oczywiście za Robuxy. Dobra. Widzowie. Zobaczmy, co jest w sekcji A2. A-2. Nie ma nic. Dobra. Dobra. To widzowie, przeszliśmy całą grę, więc ja będę kończyć. Pa! Pa!